Powiedzieć, że nikt nikomu Polski nie sprzedał. Jeżeli pan ma jakieś dowody na to, to to są bardzo poważne zarzuty.
Bardzo.
A jeżeli ma pan problem z Tuskiem, to proszę popatrzeć, jak my się w tej koalicji układamy. Ja z PiS-em układamy się.
W ogóle się nie układać.
Parę rzeczy żeśmy załatwili.
O!
No zaraz, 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 zaraz. In vitro, renta socjalna, renta wdowia,
100? Niech pan, palców panu braknie.
ale nie, ale jesteśmy w stanie, 100 konkretów było programem Platformy Obywatelskiej i proszę mnie z Platformą?
A to nie pana było?
Nie, nie, nie. Moje było 12 gwarancji, nie.
To był rząd. Ale jest pan w rządzie czy nie?
Jest moja partia w rządzie, ale chwila, 100 gwarancji, 100 gwarancji było 100 gwarancjami Platformy Obywatelskiej.
Jest pan w rządzie? Chwilę. Sekundę. Jest, ale niech mi pan odpowie. Niech mi pan odpowie, czy...
Trzecia Droga złożyła 12 obietnic na swoją drogę parlamentarną, ale ja to podpisywałem, wiem, co podpisywałem.
Czy pan jak myślisz, jak ja jestem z żoną w domu i ja mam 10 obietnic, żona ma 10 obietnic, to ja nie odpowiadam za jej obietnicę?
Nie, drogi panie, przyszedł pan i zaczął od tego, że mnie obraża.
Nie, ja nie przyszedłem.
A ja chcę powiedzieć panu jedną prostą rzecz.
Zobaczyłem, że pan stoi. Chciałem z panem porozmawiać grzecznie.
Jeśli pan ma alergię na Donalda Tuska,